Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, jak wasz pies widzi świat? Być może myślicie, że postrzega go tak samo jak my, ale uwierzcie, jego percepcja rzeczywistości jest zupełnie wyjątkowa i zadziwiająca. Dzisiaj zanurzymy się w fascynujący świat psiego wzroku i przeanalizujemy, jak nasi pupile postrzegają otaczający nas świat. Dowiemy się, dlaczego psy nie reagują na jaskrawe kolory tak jak my oraz jakie niuanse otoczenia dostrzegają ze szczególnym zainteresowaniem. Czekają na Was naukowe fakty, interesujące badania oraz kilka zabawnych momentów, które sprawią, że spojrzycie na swojego pupila zupełnie inaczej. Jesteśmy przyzwyczajeni do przekonania, że psy widzą świat w czerni i bieli, ale nowoczesne badania obalają ten mit. Chociaż psy nie postrzegają całego spektrum jaskrawych kolorów tak jak ludzie, potrafią rozróżniać pewne odcienie, przede wszystkim niebieski i żółty, podczas gdy inne kolory, takie jak czerwony, zielony, różowy czy purpurowy, wydają im się jedynie różnymi stopniami szarości. Psy posiadają unikalny system percepcji. Ich oczy zawierają zaledwie dwa rodzaje czopków odpowiedzialnych za widzenie kolorów, podczas gdy u nas jest ich trzy. Oznacza to, że postrzegają świat mniej intensywnie niż my. Na przykład jasnozielona trawa wygląda dla nich raczej jak odcień szarości lub brązu. Jednak ich system wzrokowy rekompensuje się innymi cechami. Psy mają znacznie więcej pręcików, co pozwala im lepiej rozróżniać odcienie szarości i skutecznie widzieć przy słabym oświetleniu. Dzięki temu ich widzenie nocne jest znacznie lepsze niż nasze, a specjalna warstwa zwana tapetum lucidum odbija światło, co tłumaczy efekt świecących oczu na nocnych zdjęciach. Psy posiadają zdumiewającą zdolność do rozróżniania subtelnych różnic w odcieniach, mimo ograniczonej gamy kolorów dostępnej im z powodu posiadania tylko dwóch rodzajów czopków. Badania wykazały, że psy bez trudu potrafią odróżnić na przykład jasnożółty od ciemnożółtego, podczas gdy różnica między niektórymi kolorami, które my postrzegamy jako jaskrawe, może być dla nich niemal niezauważalna. Ponadto w ich oczach znajduje się więcej pręcików, co pozwala skutecznie rozróżniać wiele odcieni szarości i dostrzegać najmniejsze zmiany w oświetleniu. Jeden z eksperymentów wykazał, że psy potrafią wykryć nawet niewielkie zmiany w odcieniach szarości na ekranie, co przypomina zdolność człowieka do rozpoznawania znajomej osoby w półmroku. Wysoki poziom rozróżniania odcieni pomaga pupilom orientować się w warunkach słabego oświetlenia, na przykład o świcie lub w zmierzchu, kiedy jaskrawe kolory są mniej zauważalne. W ten sposób psy nie tylko postrzegają świat w ograniczonej gamie kolorów, ale także mają subtelne wyczucie światła i cienia, co pozwala im dokładnie dostrzegać szczegóły nawet przy minimalnym oświetleniu. Tę wiedzę można wykorzystać przy wyborze zabawek i akcesoriów. Przedmioty o jaskrawych odcieniach niebieskiego lub żółtego będą najbardziej widoczne, a interaktywne zabawki z różnymi odcieniami szarości mogą stymulować ich aktywność umysłową. Psy widzą świat zupełnie inaczej niż my. Ich ostrość wzroku wynosi około dwadzieścia procent ludzkiej, co oznacza, że wiele detali, które dla nas są krystalicznie wyraźne, dla nich jawi się jako rozmyte i nieostre. To nie oznacza, że psy w ogóle nie widzą. Ich wzrok jest przystosowany do innego zadania. Ewolucyjnie psy rozwinęły zdolność szybkiego wykrywania ruchu, zamiast skupiać się na drobnych detalach. W związku z tym, jeśli wasz pies nie rozpozna was od razu z daleka, nie wynika to z braku szacunku, lecz dlatego, że jego system wzrokowy wymaga bliższej odległości do dokładnej identyfikacji. Ten aspekt widzenia tłumaczy, dlaczego psy lepiej dostrzegają najmniejsze ruchy i potrafią szybko reagować na zmiany w otoczeniu, nawet jeśli obiekty wydają im się nieco rozmyte. Na przykład w warunkach słabego oświetlenia lub o świcie ich zdolność do rejestrowania dynamiki staje się szczególnie przydatna, umożliwiając natychmiastowe wychwycenie nawet niewielkiego ruchu potencjalnej zdobyczy lub zagrożenia. Co mogą widzieć psy, czego my nie dostrzegamy? Psy posiadają naprawdę unikalną zdolność zauważania najmniejszych ruchów, które często umykają naszej uwadze. Mimo że ich wzrok nie jest tak ostry jak ludzki, jest doskonale przystosowany do wykrywania ruchu. Psy łatwo rejestrują wszelkie zmiany w otoczeniu, czy to delikatne kołysanie gałęzi, przebłysk cienia, czy ruch drobnej zdobyczy. Badania wykazały, że psy znacznie lepiej postrzegają poruszające się obiekty niż te statyczne, szczególnie na większych odległościach. Jest to ewolucyjnie uzasadnione. W dzikiej przyrodzie zdolność szybkiej reakcji na ruch była kluczowa dla polowania i obrony przed drapieżnikami. Kiedy wasz pies nagle rzuca się w stronę okna lub uważnie śledzi poruszający się obiekt, wykorzystuje swój radialny wzrok, aby wychwycić wszelkie zmiany w otaczającym świecie. Nawet jeśli szczegóły obiektów wydają mu się rozmyte, sam fakt ruchu pozwala mu natychmiast zareagować na potencjalne zagrożenie lub, przeciwnie, na możliwość zabawy. Umożliwia to pupilom pewne poruszanie się w trudnych warunkach, szybkie rozpoznawanie, co dzieje się wokół oraz natychmiastową reakcję na wszelkie zmiany. Jeśli zwrócicie uwagę na reakcję swojego pupila podczas spacerów, zauważycie, jak dosłownie łapie każdy ruch, który dla was może pozostać niezauważony.
Tę wiedzę można wykorzystać przy wyborze zabawek. Przedmioty z jaskrawymi, dynamicznie zmieniającymi się ruchami będą szczególnie atrakcyjne dla waszego psa. Czy wiecie, że jakość widzenia u psów może znacznie różnić się w zależności od rasy? To naprawdę interesujący fakt, który często umyka naszej uwadze, ale ma duże znaczenie dla zrozumienia, jak pies postrzega świat. Na przykład rasy wyhodowane do polowania lub biegania, takie jak charty, syberyjskie husky i border collie, cechują się ulepszoną zdolnością rozróżniania obiektów na dużych odległościach. Ich system wzrokowy jest przystosowany do wykrywania poruszającej się zdobyczy, dlatego potrafią dostrzegać najmniejsze zmiany w otoczeniu nawet na dużych dystansach. Jednocześnie psy o krótkiej mordzie, czyli rasy brachycefaliczne, takie jak mopsy, buldogi i Boston Terriery, często mają problemy z widzeniem na dalsze odległości. Specyfika budowy ich czaszki i oczu sprawia, że postrzegają świat jako mniej ostry, szczególnie jeśli chodzi o obiekty znajdujące się daleko. Taki rodzaj widzenia nie wynika z deficytu, lecz z cechy ich anatomii i idealnie sprawdza się w środowisku miejskim, gdzie większość interakcji odbywa się z bliska. Warto również zauważyć, że u niektórych ras, na przykład owczarków niemieckich, wzrok jest zrównoważony między zdolnością widzenia z bliska i z daleka, co czyni je uniwersalnymi i pomaga im w akcjach poszukiwawczo-ratowniczych lub pracy w policji. Ponadto, oprócz zdolności widzenia na duże odległości, psy potrafią rozróżniać odcienie szarości z zadziwiającą precyzją, co rekompensuje ich ograniczoną gamę kolorów. Zrozumienie tych różnic pomoże Wam lepiej dostosować zabawy i treningi do cech wzroku Waszego pupila. Jeśli macie psa z doskonałym widzeniem na dalekie dystanse, używajcie zabawek, które można rzucać na duże odległości, aby pobudzić jego instynkty łowieckie. A jeśli macie mopa lub buldoga, wybierajcie przedmioty, które są jaskrawe i umieszczone blisko, aby pupil mógł je łatwo rozróżnić. Tę wiedzę nie tylko uczyni interakcję z waszym futrzanym przyjacielem bardziej efektywną, ale także pomoże stworzyć dla niego optymalne warunki odpowiadające jego naturalnym cechom. To kolejny krok w budowaniu silnej więzi i uczynieniu życia waszego pupila bardziej komfortowym oraz szczęśliwym. Aby stworzyć idealną przestrzeń dla waszego pupila, należy uwzględnić cechy jego percepcji wzrokowej. Dlatego przy wyborze zabawek i akcesoriów warto postawić na przedmioty o jaskrawych odcieniach niebieskiego lub żółtego, aby naprawdę przyciągały uwagę psa i pobudzały go do aktywnej zabawy. Oprócz wyboru koloru, ważne jest odpowiednie rozmieszczenie przedmiotów w domu, zapewniając wystarczającą przestrzeń do swobodnego poruszania się i orientacji pupila. Miejsca, w których pies spędza czas, legowisko, miski z jedzeniem i wodą, strefy zabaw, powinny być rozmieszczone tak, aby tworzyły kontrast między obiektami a tłem. Używajcie neutralnych tonów we wnętrzu, a jaskrawe akcenty stosujcie do wyznaczania kluczowych stref. To pomoże pupilowi łatwiej znaleźć swoje przedmioty i zmniejszy poziom stresu, gdyż nie będzie musiał długo szukać znanych rzeczy w nieznanej przestrzeni. Zwróćcie również uwagę na oświetlenie. W pomieszczeniach, gdzie odbywają się aktywne zabawy i czas spędzany z psem, zaleca się stosowanie równomiernego, ale niezbyt intensywnego światła, które pozwoli wyraźnie rozróżniać kształty i kontrasty. W strefach zabaw lub spokojnych miejscach można zainstalować regulowane oświetlenie, naśladujące naturalne światło poranne lub wieczorne, kiedy wzrok psów działa najefektywniej. Do spacerów wewnątrz domu oraz w zamkniętych pomieszczeniach warto korzystać z źródeł światła, które potrafią tworzyć miękkie cienie, poprawiając orientację psa w przestrzeni. Nie mniej istotny jest wybór tekstur i kształtów przedmiotów. Proste, łatwo rozpoznawalne formy bez skomplikowanych wzorów pomogą pupilowi szybciej się odnaleźć i zmniejszą prawdopodobieństwo, że jaskrawe, lecz chaotyczne detale będą odbierane jako źródło dyskomfortu. Duże i wyraźnie zarysowane obiekty sprzyjają rozwojowi pewności siebie oraz pozytywnego stanu emocjonalnego psa. Analiza zachowania. Cechy psiego wzroku znacząco wpływają na zachowanie oraz interakcje z otaczającym światem. Te niuanse percepcji mają bezpośredni wpływ na to, jak pies reaguje na polecenia i ćwiczenia treningowe. Na przykład, jeśli polecenie jest przekazywane za pomocą sygnału wizualnego, pupilowi może być potrzebne dodatkowe wzmocnienie przez zapach lub intonację głosu, aby dokładnie zrozumiał, czego się od niego oczekuje. Warto również zauważyć, że z powodu specyfiki ich wzroku psy mogą nie dostrzegać pewnych istotnych szczegółów, jeśli są statyczne i nie wyróżniają się na tle otoczenia. Ma to wpływ na ich orientację w przestrzeni, co może przełożyć się na zachowanie podczas spacerów. Pies może przeoczyć znany punkt orientacyjny lub przeciwnie, skupić się na czymś poruszającym, co dla nas wydaje się nieistotne. W ten sposób psie widzenie to unikalne połączenie ograniczonej gamy kolorów, wysokiej czułości na ruch oraz doskonałej zdolności do rozróżniania odcieni w warunkach słabego oświetlenia. Chociaż ich świat wydaje się dla nas rozmyty i mniej jaskrawy.
dla pupila jest pełen ważnych sygnałów, które pomagają mu się orientować i przetrwać. Znajomość tych cech nie tylko pozwala lepiej zrozumieć zachowanie waszego psa, ale również pomaga dobrać odpowiednie zabawki, akcesoria i warunki dla jego komfortowego życia. Jeśli chcecie jeszcze bardziej zacieśnić więź z waszym futrzanym przyjacielem, zwracajcie uwagę na niuanse jego widzenia i uwzględniajcie je w codziennej komunikacji. Podzielcie się swoimi historiami i spostrzeżeniami w komentarzach. Zasubskrybujcie nasz kanał i bądźcie z nami, aby nie przegapić nowych, ciekawych faktów o świecie zwierząt.